Witam, tutaj doktor Radian. Na dzisiejszym filmie chciałem Wam otworzyć 5 saszetek z T-Mobile Ekstraklasy 2013-2014. Saszetki ogólnie rzecz biorąc są ciężko dostępne, nie w każdym sklepie są, nie w każdym saloniku prasowym. Po prostu wymiatają teraz te Champions League. No ale udało mi się znaleźć w Tesco, kupiłem sobie 5 saszetek. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie jakiś top mistrz. Także saszetki właściwie są wszystkie takie same, więc nie ma co tutaj się pierdzielić z tym. Pojedziemy po kolei. Pierwsza, no saszetki każdy wie, 3,90. Moim zdaniem zbyt drogo. Dlatego czekam na jakieś przeceny. Nie zbieram za bardzo tej ekstraklasy. Mam co prawda w albumie trochę kart, ale czekam, aż te saszetki stanieją, ponieważ uważam, że w porównaniu z Champions League one są gorsze. Znaczy karty są bardzo podobne, natomiast są mniej popularne, powinny być tańsze, a nie są. Także czekamy na obniżki. Na pewno się to nie jest ostatni filmik z Ekstraklasy. Zobaczymy, jak to będzie wszystko dalej. To będzie tak. I mamy. Mamy Tomasza Hołotę ze Śląska Wrocław. Mamy Macieja Jankowskiego z Ruchu Chorzów. Mamy Mateusza Centarskiego ze Śląska Wrocław. Fajnie jest to, że one mają numerki. W Champions League nie ma tych numerków, tu mają numery od razu, także to bardzo ułatwia sprawę, jeżeli chodzi o wymiany. Podaje się tylko ten numer i wszystko gra. Tutaj mamy, o, coś się tam świeci. Mamy Mariusza Pawelca ze Śląska Wrocław. O, sorry za nogę mi zaczęła skakać. Mamy Tomasza Brzyskiego z Legii Warszawy. I mamy bramkarza Pawelsa Steinborsa z Górnika Zabrze. Super, lubię go. Więc, aha, sorry za brak zmiany ekspozycji, ale nie mam za bardzo dzisiaj czasu. A chciałem to nagrać, żeby wrzucić coś Wam, więc następnym razem, jak będę coś nagrywał za klasę, na pewno zmienię też dekorację. Tu będzie Górnik, bazówki. Jedziemy dalej. Tak. Co tu mamy? Mamy Rafała Janickiego z Lechii Gdańsk. Keba Czeseja z Lecha Poznań. Jak już wcześniej wspominali już kolekcjonerzy, te karty są bardzo podobne do kart z Champions League. Także no, czy fajne. Powiem Wam szczerze, Goda są super, świecące są fajne, natomiast te gwiazdy i jak to tam są te Wschodzące gwiazdy. Niestety za mało moim zdaniem się to wyróżnia. Zresztą na pewno będzie w tej saszetce, to Wam pokażę. Rafał Grodzicki ze Śląska Wrocław, Michał Gliwa z Zagłębia Lubin, Rafał Grzyb z Jagiellonii Białystok, no i kolejny bramkarz Wojciech Kaczmarek z Zawiszy Bydgoszcz. No to wygląda identycznie jak bramkarze z Champions League. Znowu trochę bazówek. Następna. O, tu będą wschodzące gwiazdy i gwiazdy. Malinowski z Ruchu Chorzów. Paweł Stolarski z Wisły Kraków. Znowu się to świeci. Odek Gawisz ze Śląska Wrocław. Jakub Słowik z Jagiellonii Białystok. Marcin Kaczmarek z Widzewa Łódź i Godło Jagiellonii Białystok. No Godło, jak widzicie, bardzo fajnie wyglądają. Ach, się to wszystko wali tutaj. Jeszcze dwie saszetki. Dwie saszetki. Niestety na razie. Co prawda ciekawy unboxing, bo są same złotka. Natomiast przydałby się jakiś top mistrz, bo nie mam jeszcze. Przyznam się. Paweł Widanow. Kurde, ale są pokręcone. Kuściak z Legii Warszawy, Gołębiewski z Korony Kielce, Nalepa z Wisły Kraków, Okachi z Widzewa Łódź jako gwiazda i Zbązień z Gliwic. No widzicie, no to ledwo zauważalne są tutaj te znaczki. To już w Champions League to jest zdecydowanie inaczej. Widzicie, jest to bardziej zaznaczone. Dużo bardziej, jest lepiej moim zdaniem to zrobione. Natomiast tu one wyglądają jak bazówki. No ale co prawda plus jest taki, że są dokładane, jak są gwiazdy, albo ten wschodząca gwiazda, są dokładane dwie specjalne do saszetki. To jest tutaj, tego nie będziemy kłaść. No i ostatnia saszetka. Ostatnia saszetka z Ekstraklasy w dniu dzisiejszym. A, jest chyba Godło. Głowacki z Wisły, Steinbors z Zabrza, to już powtórka, Bereszyński, Pietrowski z Lechii, Kwiek z Zagłębia, a mi ta ręka lata. Znaczy nie ręka, noga. Aleksander Kwiek z Zagłębia Lublin. O, i super. I logo z Górnika Zabrze. No, a więc jeżeli chodzi o 5 saszetek, nawet były całkiem fajne, ponieważ tak, dostaliśmy logo Jagiellonii, logo Górnika, bramkarza Kaczmarka z Bydgoszczy i Steinborsa z Górnika Zabrze i z Bązienia jako gwiazdę i Okachi z Widzewa Łódź jako gwiazdę. Także Moim zdaniem fajnie. Piszcie, czy chcecie oglądać Ekstraklasę, czy mam się skupić na razie na Champions League, bo jeżeli chodzi o mnie, mogę to zbierać równolegle, właściwie zbieram równolegle, także nie ma żadnego problemu, czy nagrywam T-Mobile, czy nagrywam Champions League. Tym bardziej, że Champions League już powoli, album mam już wypełniony, brakuje mi tylko tych topowych tam kilku kart, więc będę musiał się zacząć przerzucać na coś innego. Jeżeli Wam się podobało, łapkujcie, subskrybujcie. Zapraszam na następne filmy. Trzymajcie się ciepło, hej.